Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio pomyślałam sobie, że dużo generalnie mówię tutaj o wierze, o jakichś moich doświadczeniach, moich przeżyciach, o pogłębianiu wiary. Pomyślałam, taka myśl, że wiele osób też chciałoby nawiązać relację z Jezusem, ale też nie zawsze wiadomo, jak to zrobić, jak w ogóle zacząć w zasadzie. Przygotowałam parę kroków, które mogą pomóc ludziom właśnie rozpocząć relację z Jezusem, rozpocząć budować ją, a potem kontynuować pogłębiać. Także zapraszam do oglądania. Tak ogólnie rzecz biorąc, wiara jest podróżą, to jest ciągłe odkrywanie, ciągła nauka, ciągłe dowiadywanie się nowych rzeczy i też ciągłe nowe doświadczenia. Nie jest tak, że Boga można poznać tak raz na zawsze i potem już, że tak powiem, się Go zna. To jest właśnie ciągłe poznawanie, takie permanentne. Nie da się dogłębnie poznać Boga. Niezmiernie jednak zachęcam, żeby wkroczyć na tę drogę nieustannego odkrywania i poznawania. Krok pierwszy, który może pomóc wkroczyć na tę drogę, rozpocząć swoją relację z Jezusem, to Słowo Boże. Myślę, że czerpanie ze źródła to zawsze najlepsza opcja. Refleksja nad nim, rozważanie, rozmyślanie pozwala odkryć wiele fascynujących prawd o Bogu, o nas samych, o ludziach i o życiu oczywiście. Ewangelie ogólnie pozwalają zarysować sobie całą jakby sylwetkę Jezusa, Jego postać, Jego reakcje, Jego odpowiedzi, Jego właśnie zachowania w różnych sytuacjach konkretnych. Kolejny krok do poznania Jezusa to serial The Chosen, który Wam już tyle razy polecałam na Instagramie, <laughs> że aż teraz mnie to bawi, ale naprawdę to jest jeden z lepszych filmów, jedna z lepszych produkcji. Ja się wciągnęłam na maksa i polecam każdemu. Ten serial na podstawie Ewangelii obrazuje już całą postać Jezusa. Dzięki temu serialowi ja zobaczyłam Jezusa, ja go usłyszałam. Ja nie tylko sobie go wyobrażam teraz na podstawie właśnie Ewangelii, na podstawie Pisma Świętego, tylko ja go zobaczyłam, jakby ja go usłyszałam. Ja zobaczyłam, jak on prowadził rozmowy, jak to mogło wyglądać. Twórcy myślę, że genialnie to odwzorowali. Aktor genialny. Nawet nie wiecie, ile dał mi ten serial, jeśli chodzi o mój rozwój duchowy. Naprawdę ten serial bardzo pomógł mi w wierze, właśnie pomógł mi to tak namacalnie poczuć i zupełnie inaczej na to spojrzeć, jakby otrzymałam inną perspektywę. To zobaczenie Jezusa, to zobrazowanie Go tak w konkretnym, codziennym życiu, to niezwykłe doświadczenie, takie niezwykle piękne i zupełnie nowe dla mnie. <laughs> Myślę, że dla każdego. I uczciwie mogę powiedzieć, że ten serial to krok milowy w moim rozwoju. Po obejrzeniu odcinka często sięgam po Biblię i jakoś tak to się splata, że trafiam akurat na taki fragment, który obrazuje daną scenę z danego odcinka, który przed chwilą obejrzałam. Więc w ogóle to tak się już splata, że nie tylko sobie wyobrażam na podstawie słów właśnie serial, pomaga mi to wszystko bardziej zrozumieć, bo ja to widziałam jakby. Więc genialny zestaw, Biblia i The Chosen, żeby to jakoś połączyć ze sobą. Serial dostępny jest za darmo w aplikacji The Angel albo The Chosen. Wpisywałam raz tak, raz tak, żeby pobrać, więc można jak najbardziej to sobie zaraz zainstalować. Kolejny krok, by poznać Jezusa, to dobre materiały z internetu. Bardzo dużo siedzimy w telefonach, w laptopach, w komputerach, w tym wszystkim. Także myślę, że wiele czasu mimo wszystko nam jakoś tam przelatuje, to jakoś tam scrollując, nie wiem, Facebooka, Instagram czy jakiś tam inny jeszcze portal.
Można ten czas lepiej wykorzystać, można sobie na przykład puścić jakąś, nie wiem, konferencję albo jakiś wykład, albo jeśli nie takie rzeczy, to jakieś na przykład kazanie księdza Pawlukiewicza bardzo polecam. Na YouTubie właśnie odcinki z jego kazań. One mają tam też żarty, zawierają różne śmieszne prawdy o człowieku i nie tylko śmieszne, także ja też nieraz dużo się śmieję <laughs> podczas słuchania. Nie są to takie nudne wykłady, wiecie, że człowiek tylko czeka, aż to się skończy i w zasadzie się zmusza, tylko z przyjemnością tego słucham. U mnie tak to jest. Polecam też stosunkowo nowy kanał Serce do Serca. Prowadzi go nawrócona modelka Klaudia Tołłoczko, z którą też niedługo będę mieć wywiad, więc od razu już zapraszam, czekajcie na ten odcinek. Też słucham bardzo często właśnie jej filmików. Porusza różne kwestie takie też codzienne, które bardzo pomagają właśnie w przeżywaniu wiary na co dzień. Kolejny krok bardzo istotny to osobisty kontakt. To też tak jak w relacji z przyjacielem. Jeśli się z nim nie spotykasz, nie rozmawiasz, nie interesujesz się, co u niego na co dzień i tak dalej, to ta relacja mimo wszystko się jakoś rozchodzi się, tak? Rozpada w pewien sposób. Także ten osobisty kontakt jest bardzo ważny, więc jeśli chcesz poznawać Jezusa, rozmawiaj z Nim. Usiądź na przykład pod wieczór przed Jego obrazem, żeby tak sobie też bardziej wyobrazić Go. No i mów jak do przyjaciela. O tym, co przeżyłeś, co właśnie aktualnie przeżywasz, nad czym ubolewasz na przykład, za co jesteś wdzięczny, jakie radości cię spotkały, o wszystkim, o czym marzysz, takie rzeczy, wszystko, co jest w twoim sercu. Zadawaj też dużo pytań. Nim się obejrzysz, dostaniesz odpowiedź. Bóg odpowiada na różne sposoby. I teraz nie chciałam o tym mówić, bo to będzie kolejny odcinek. Niedługo pojawi się taki na kanale, jak się dobrze do niego przygotuję. Także też czekajcie. W każdym razie zadawaj dużo pytań i zobaczysz, że Bóg ci odpowie. On nigdy nie zostawia nas tak po prostu. Kolejny krok to wspólnota. Myślę, że razem zawsze łatwiej, jakoś raźniej. Szczególnie właśnie w wierze lepiej jest przeżywać ją razem. Tym bardziej, że Jezus sam powiedział, gdzie dwaj lub trzej zbierają się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Także we wspólnocie naprawdę też można bardziej się zagłębić w różne tematy, ludzie przedstawiają swoje doświadczenia, różnymi rzeczami się dzielą. Poza tym każdy człowiek potrzebuje akceptacji, każdy człowiek potrzebuje jakiegoś poczucia przynależności. Razem łatwiej przejść różne kryzysy, też możesz liczyć na modlitwę, cała grupa się potem za ciebie modli, załóżmy masz jakiś problem, prosisz o modlitwę, oni się modlą, oni są tak jak prawdziwi przyjaciele, ta obecność też się liczy, ja się z tym spotkałam. Wspólnota naprawdę ma wiele, wiele plusów i ja od kiedy do niej należę, też widzę, że moja wiara się zmienia, moja wiara jakby się pogłębia, idzie to wszystko do przodu. Tak więc wspólne przeżywanie wiary to świetna rzecz. Kolejny krok myślę, że też bardzo pomaga w rozpoczęciu swojej osobistej relacji z Jezusem, jak i potem w pogłębianiu jej, to jest spowiedź. Myślę, że na samym początku właśnie też budowania relacji z Jezusem, myślę, że bardzo też tak może dać takie poczucie czystej karty, że ja zostawiam to, co było, różne swoje błędy, niedociągnięcia, grzechy, zostawiam, one zostały wybaczone i mam czystą kartę, zaczynam nowe życie, zaczynam jakiś nowy rozdział. Że teraz pragniesz czegoś zupełnie nowego. To też może bardzo pomóc. Mnie takie rzeczy <laughs> bardzo motywują. Tak jak wspomniałam właśnie, jak już trwa relacja z Jezusem, jak ją już pogłębiasz, To ta spowiedź też bardzo dużo daje, bardzo wzmacnia więź oraz oczywiście właśnie uwalnia z naszych grzechów, daje też wiele łask, tak więc warto do niej przystępować jak najczęściej, na przykład co miesiąc, co 2 miesiące, myślę, że tak byłoby chyba najlepiej. Można też odprawiać tak zwane pierwsze piątki, o których możecie poczytać w internecie, mamy dużo, dużo o tym, także jak ktoś jest zainteresowany właśnie co miesiąc, żeby chodzić do spowiedzi, to też możecie sobie o tym poczytać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jak macie jakieś pytania, jak nie wiem, chcecie na przykład więcej jeszcze tych polecajek odnośnie materiałów z internetu, to ja mogę Wam jak najbardziej to podać. Tutaj już nie wymieniałam wszystkiego, bo trochę tego by było. Więc jeśli chcecie więcej, proszę się odezwać na prywatnie, to ja Wam podam, z czego ja korzystam. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Proszę zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Właśnie dziękuję, że jesteście ze mną i za wszystkie wspierające wiadomości. Pa, pa!